Reprezentant Sarara Team, 95 kg wagi, 187 cm wzrostu. Co do Armana Amiryana, to właśnie 25-latek, 83 kg, no i 172 cm wzrostu, więc tutaj rozbieżność wzrostowa dość spora. Zobaczymy, co nam ten trzeci extra fight przyniesie. Nastawiamy się na naprawdę bardzo, bardzo ciekawą bitkę, no i zaczynamy. Mobilnie na nogach Arman Amiryan, mocne kopnięcia, mocne low kicki rozpoczynają ten pojedynek.
Mata była wycierana, nie jest.
Zwraca uwagę na to, że
Stop, poczekaj, stop, stop.
gdzieś mata jest śliska, a ja na stanowisku komentatorskim witam obok mnie Macieja Alfa Glabusa, dla mnie zaszczyt, witam serdecznie.
Dobra, była jedna mała, mała plamka, ale jest już wytarta. Dobra, dobra, dobrze jest. Nie. Już, nie, już wszystko, już okej jest, tak, dzięki.
A co do Piotra Więcławskiego, bo tak teraz analizując tutaj tą kartę i ten przebieg turnieju WOTORE, zanim wrócimy do pojedynku Extra Fight, Piotr Więcławski po dwóch porażkach ma szansę być w finale WOTORE 3, także naprawdę no ciekawa tutaj sytuacja nam się rodzi, ale wracamy już do tego Extra Fightu.
Zawodnik, fight!
Tak, jest taka szansa.
Wychowanka Tomka Sarary.
Tak kapitalnie na nogach stoi Kamil Janik, ale też bardzo dobrze prezentuje się jak dotychczas Arman Amiryan.
Stara się wyprzedzać swojego zawodnika. No, zdaje sobie sprawę, że w szybkości jego przewaga.
Ależ ciosy nam tutaj lecą jeden za drugim. Ani jeden, ani drugi nie kalkulują. Teraz mocno do przodu Arman Amiryan. Mocny middle kick w wykonaniu Kamila Janika. Twardo na nogach reprezentant Sarara Team teraz opuścił ręce. Czekając na to, co do zaproponowania ma Arman Amiryan.
No mam takie wrażenie, że Kamil zdaje sobie sprawę, że te ciosy są dosyć szybkie, ale one też nie są słabe. One troszeczkę ważą. Jak trafią na punkt, to może być ciekawie.
Zdecydowanie tak. Wygląda na to, że pewnie, coraz pewniej czuje się Kamil Janik w tym pojedynku. Nieco ponad 2 minuty czasu za nami. No tempo naprawdę, naprawdę szybkie.
No na pewno musi Kamil Janik przyciągnąć troszeczkę fizycznie, kondycyjnie swojego przeciwnika, żeby ten już przestał być na tyle szybki i potem tą swoją przewagą, zasięgiem ramion i tak dalej naruszyć swojego oponenta. Także no chyba wydaje mi się, nie ma się co tutaj wbijać. Musi troszeczkę przeczekać. Trochę taktyki musi się włączyć.
No, widziałeś, jak musnął szczękę Armen Kamila.
Tak, naprawdę widać, że Armen przygotowywał się tutaj turniejowo do WOTORE 3, bo
Zaciskaj pięści, cały czas zaciskaj pięści.
podchodzi na razie z dużym respektem i gdzieś rozkłada te siły. Wie, że ta walka może troszkę potrwać. Zwolnił troszkę tempo, mając na uwadze to, że Kamil Janik to naprawdę doświadczony kickbokser i potrafi wiele wytrzymać.
No ale trzeba przyznać, że tu charakter z obydwu stron, ale <laughs> zawsze patrzymy na tego nieco mniejszego.
To prawda, to prawda. Nie szczędzą sobie tutaj panowie uprzejmości. Mocno do przodu, latające kolano i to jest koniec!
O, to jest koniec walki, koniec walki.
Kamil Janik latającym kolanem nokautuje Armana Amiriana. Ogromny szacunek za podjęcie tej walki dla Armana, ale tak naprawdę no rozstrzygnął to fenomenalnie. Mamy teraz powtórkę. Opuścił ręce, latające kolano czyściutko na szczękę Armana Amiriana. No i tak naprawdę nie był świadomy do końca tego Arman Amiryan, co tutaj się wydarzyło. Chciał kontynuować ten pojedynek. Szybko jednak przez sędziego został doprowadzony do pionu i walka zakończona. Cały czas tutaj podskakuje Arman Amiryan. Ale to jest koniec walki. Tomasz Sarara uścisnął swojego podopiecznego. Kamil Janik zwycięzcą trzeciego ekstra fightu. Mimo ogromnej woli walki Armana Amiriana do kontynuacji tego pojedynku. Obaj świetnie się zaprezentowali, jednak to Kamil Janik był w tym pojedynku skuteczniejszy. Przed nami oficjalny werdykt, który tak naprawdę jest formalnością, ale to ręka właśnie Kamila Janika musi zostać jeszcze uniesiona do góry.
Kamil Wiking Janik!
No i mocno niepocieszony decyzją sędziego Arman Amiryan, twierdzący, że ta walka nie powinna zostać przerwana.
Są emocje, ale to jest sport. To był naprawdę bardzo dobry pojedynek. Ja oglądałem i miałem akurat możliwość komentowania. To wielki zaszczyt. Naprawdę myślę, że zaskoczyłeś Kamila sposobem, jakim podszedłeś do tej walki. Kilka słów poproszę.
Chciałem mu podziękować. Wygrał, ale moim zdaniem niepotrzebnie sędzia przerywał. Ale to jest jego decyzja. Uszanujmy to. Brawa dla Janika. Bardzo dobra walka. I tyle.
Myślę, że zaskarbiłeś sobie serca wszystkich kibiców WOTORE, nasze również. Mam nadzieję, że zobaczymy cię na kolejnym superfajcie, tudzież na następnym turnieju. Naprawdę, stary, świetna walka.
Spokój, sport. Sędzia podjął taką decyzję. Tak wyglądało to w jego oczach. Ale walka świetna.
Kamil, możemy zrobić rewanż. Jeśli jesteś chętny, to czemu nie?
Kamil.
Arman, tam są kamery? Słuchaj, naprawdę w moim przekonaniu masz gościu jaja jak skurczybyk. Wyszedłeś ze mną do walki naprawdę z gościem wyższym, cięższym, bardzo doświadczonym. I powiem ci szczerze, że sprawiłeś mi troszeczkę problemy. Słuchaj, sędziowie tak zadecydowali. Szacunek dla ciebie za podjęcie walki. Jeżeli będzie okazja kiedykolwiek do rewanżu, zapraszam do tańca. Ale na razie dziękuję ci i kłaniam się nisko.
Brawa za sportowe zachowanie.
Dziękuję panowie.
No i takie
Dziękuję, Kamil.
podwaliny pod walkę rewanżową panowie nam tutaj zrobili. Zobaczmy jeszcze raz najciekawsze akcje od tych niskich kopnięć rozpoczął Arman Amiryan ten pojedynek. Jak wspomniał Kamil Janik, no sprawił mu troszkę problemów niepopularny brodacz. Ale z upływem czasu w tym pojedynku coraz większą pewność siebie łapał Kamil Janik, który naprawdę zaczął wysoko kopać, zaczął trafiać celnie.
No, szanowni Państwo, kolejny raz podobna sytuacja.
Świetnie middle kickami kopał Kamil Janik, one też robiły wrażenie na Armanie Amirianie, ale ostatecznie to tą akcją kończącą znokautował Kamil Janik Armana Amiriana oczywiście. Latające kolano, także kolejna z takich ciekawych, spektakularnych technik, które mieliśmy okazję zobaczyć na gali WOTORE 3. Trafił czysto na szczękę, poleciał na plecy Arman Amiryan i wydaje mi się, że tutaj decyzja sędziego prawidłowa.